Channing Tatum, jeden z najbardziej rozpoznawalnych aktorów Hollywood, w ostatnich dniach intensywnie promuje swój najnowszy film zatytułowany Roofman, w Polsce znanym jako Urodzony Tatusiek. Jak na przystało na osobę, która od lat związana jest z branżą filmową, Tatum postanowił podzielić się swoimi przemyśleniami na temat obecnej sytuacji w przemyśle rozrywkowym. Uczynił to podczas wywiadu w popularnym programie YouTube Hot Ones, gdzie poruszył kwestie związane z serwisami streamingowymi oraz ich wpływem na jakość produkcji filmowych. W trakcie rozmowy aktor wyraził swoją opinię na temat tego, jak streaming zrewolucjonizował sposób, w jaki powstają filmy. Tatum zauważył, że w dzisiejszych czasach aktorzy często zostają zmuszeni do uczestniczenia w projektach o średniej jakości, ponieważ starają się utrzymać swoją pozycję w branży. Jego słowa skłaniają do refleksji nad tym, jak zmieniające się warunki rynku wpływają na artystyczne wybory twórców. Zastanawiając się nad losem swoich kolegów z branży, Tatum stwierdził, że to właśnie serwisy streamingowe w dużej mierze przyczyniły się do zepsucia Hollywood. Mimo to, aktor nie traci nadziei na przyszłość. Uważa, że aktualne zamieszanie w branży filmowej może prowadzić do pozytywnych zmian. To taka sytuacja z góry nogami, ale wierzę, że te zakłócenia doprowadzą do czegoś dobrego. Naprawdę w to wierzę. Serwisy streamingowe pojawiły się nie bez powodu, a zmiany były konieczne, wszystko musiało się przekształcić, zauważył Tatum. W trakcie wywiadu aktor otworzył się na temat swoich mniej udanych projektów filmowych. Wyjawił, że nie jest zbyt dumny z roli, którą zagrał w filmie Wciąż ją kocham, określając go jako generyczny. Jeszcze bardziej krytyczne słowa skierował do swojego nieudolnego występu w produkcji Deadpool i Wolverine z zeszłego roku, przyznając, że uznaje tę rolę za porażkę. Byłem tam przez dwie sekundy, więc nie czuję się częścią tego projektu, dodał szczerze. Z wnikliwymi spostrzeżeniami Tatum na temat aktualnych wyzwań i przemian w Hollywood, być może wielu z nas zacznie inaczej patrzeć na to, co dzieje się na ekranie. Czy jesteśmy gotowi na przewroty w przemyśle filmowym? Jaki wpływ na to mają zmieniające się serwisy streamingowe? Pytania te stają się coraz bardziej aktualne, a odpowiedzi na nie mogą być zaskakujące. Jeśli masz swoje przemyślenia na ten temat, koniecznie podziel się nimi, być może to temat, który warto zgłębić. W końcu, Hollywood wciąż pozostaje jednym z najszybciej rozwijających się segmentów przemysłu rozrywkowego, a zmiany są nieodłącznym elementem jego ewolucji. Jakie inne zjawiska w tej branży są według Ciebie godne uwagi? Zachęcamy do podzielenia się swoimi refleksjami.